W czwartek 13 kwietnia zostały podpisane umowy na rozbudowę publicznej szkoły podstawowej imienia Kornela Makuszyńskiego we Wrzeszczowie.
Ta inwestycja jest jak najbardziej bardzo potrzebna, ponieważ niektóre lekcje odbywają się nawet w świetlicy. To ta baza lokalowa znacznie, rozbudowa bazy lokalowej znacznie ułatwi nam realizację tutaj lekcji i takie zorganizowanie specjalistycznych sal dydaktycznych, przedmiotowych, ponieważ w jednej sali trzeba łączyć tutaj kilka przedmiotów, a tych pomocy dydaktycznych mamy bardzo dużo, nawet nie ma możliwości wszystkich wyeksponować tutaj.
Szkoła zostanie rozbudowana o budynek parterowy, dzięki czemu powiększy się o 3 sale dydaktyczne, które pomieszczą w sumie 75 uczniów. Będzie też szatnia i pomieszczenie higieniczno-sanitarne. Projekt obejmuje również wykonanie wjazdu pożarowego z drogi gminnej wraz z dojściem dla pieszych. W ramach projektu zostanie przebudowana kotłownia węglowa, która będzie zamieniona na gazową. Pojawią się również panele fotowoltaiczne.
Ten budynek był budowany w latach bodajże 70. 70. lata, więc już troszeczkę się wysłużył. Po systemie ośmioletnim kształcenia dzieci i młodzieży zaistniała potrzeba rozbudowy tego kompleksu oświatowego ze względu na to, że zrobiło się zwyczajnie mówiąc ciasno. Aktualnie do tej szkoły, do tej placówki oświatowej uczęszcza około 140 uczniów, łącznie z oddziałem przedszkolnym, który tutaj powstał na prośbę rodziców kilka lat temu.
Całkowity koszt inwestycji to 4 miliony 40 tysięcy złotych. Gmina na tę inwestycję otrzymała dofinansowanie z samorządu województwa mazowieckiego w wysokości blisko 3 milionów złotych. Reszta kwoty to wkład własny gminy Przytyk.
Ja się cieszę, że taki wniosek rzeczywiście w ramach instrumentu zadań ważnych dla równomiernego rozwoju województwa mazowieckiego wpłynął do Zarządu Województwa Mazowieckiego i tu w zgodzie z Sejmikiem Województwa Mazowieckiego podjęliśmy taką decyzję, aby wesprzeć tą inwestycję.
Wykonawcą inwestycji jest korporacja techniczno-budowlana Kasmar z Zakrzewa. Rozbudowa placówki zaplanowana jest na lata 2023-2024.